Miasto Kraków od listopada będzie realizowało kolejne zadanie w ramach polityki wytchnieniowej. A jakie? O tym pani dyrektor Elżbieta Kois-Żurek. Dzień dobry, pani dyrektor.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Pani dyrektor, jakie zadanie i dla kogo ono jest skierowane i przede wszystkim komu pomoże?
To jest kolejny element tego, o czym pani powiedziała, czyli naszej polityki budującej pewien system wytchnieniowy, odciążeniowy, kierowany tak naprawdę do opiekunów, rodziców, najczęściej osób z niepełnosprawnościami. Tym razem po rozmowie, po wysłuchaniu tak naprawdę głosów z środowiska organizacji pozarządowych, ale przede wszystkim rodziców, chcemy pilotażowo wdrożyć taki projekt, który mam nadzieję będzie odpowiedzią na taką potrzebę, na pewną lukę, która pojawia się w momencie, kiedy dziecko kończy szkołę specjalną. To jest dorosła osoba. Często nie może dostać się do warsztatów terapii zajęciowej albo do środowiskowego domu samopomocy i wtedy pojawia się wyzwanie, w jaki sposób zabezpieczyć czas wolny tej osoby. Nie chcemy, aby rodzice rezygnowali z pracy, jeżeli jeszcze pracują, i aby mogli skorzystać w mieście z takiej oferty, gdzie ta osoba będzie mogła w sposób bezpieczny, komfortowy spędzać czas wolny. I stąd właśnie projekt świetlicy wytchnieniowej. Tak jak mówię, pilotaż. Aktualnie jesteśmy po rozstrzygnięciu konkursu. Podpisaliśmy umowę z taką fundacją, która nazywa się Szkoła Bez Barier. Ta świetlica będzie zlokalizowana w szkole przy ulicy Dobczyckiej. Od listopada rozpoczniemy już zapisy i co przewiduje ten model? Na razie chcemy w 3 dni w tygodniu plus soboty wybrane w porozumieniu z rodzicami zapewniać taką opiekę w tych godzinach, mówiąc krótko, popołudniowych. Jeśli to się nam uda, jeśli środki oczywiście pozwolą, no to będziemy chcieli to działanie rozszerzać i kontynuować w innych miejscach na terenie Krakowa.
Bardzo dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
A Was zachęcamy do odwiedzania zakładki Zdrowie na stronie kraków.pl. Tam znajdziecie bieżące informacje m.in. o tym projekcie.